Dzień dobry. Szanowni Państwo, jak wiecie, gminie Pawonków nie umożliwiono nam wynajęcia szkół, przedszkoli, bibliotek czy też muzeum, aby móc się z Wami spotkać. Oferowano nam jedynie pomieszczenia będące w rękach stowarzyszeń, których zgodnie z kodeksem wyborczym nie mogliśmy odpłatnie wynająć i sfinansować. Dziś nagrywam ten film i zwracam się do Państwa z gotowością. Gotowością do służenia naszej społeczności jako Wasz potencjalny wójt. Jestem przekonany, że moje olbrzymie doświadczenie, które zdobyłem przez lata pracy jako skuteczny przedsiębiorca i samorządowiec, a także ukończone wyższe studia ekonomiczne i dobrze przemyślany i przygotowany plan rozwoju naszej gminy, spowoduje, że będzie ona świetnie zarządzana i prowadzona w nowoczesny sposób. Mój charakter i forma współpracy z ludźmi, jaką od wielu lat stosuję, gwarantuje również przyjazne i otwarte podejście do mieszkańców. W swym programie kładę szczególny nacisk na rozwój infrastruktury, takiej jak wodociągi, kanalizacja, oświetlenie, drogi i chodniki oraz ścieżki rowerowe. Wiem, jak ważne jest zapewnienie trwałych i skutecznych rozwiązań, które będą służyć naszej społeczności na długie lata, gwarantując porządek, wygodę i bezpieczeństwo. Kwestie związane z edukacją, oświatą i sportem oraz kwestie związane ze stowarzyszeniami i integracją społeczną są dla mnie priorytetowe. Dążę do zwiększenia nakładów na stworzenie warunków, które pozwolą nam i naszym dzieciom ciągle się rozwijać, a także do promowania aktywności społecznej i kulturalnej, która z pewnością zintegruje naszych mieszkańców. Chcę też bardzo mocno zaangażować się w działania mające na celu pozyskanie inwestorów do naszej gminy. Przede wszystkim z działalnością nieuciążliwą dla środowiska. Będę czynnie zabiegać o środki z funduszy Unii Europejskiej i różnych programów rządowych, pozwalających na realizację nowych inwestycji i równomierny rozwój wszystkich naszych miejscowości, nawet tych najmniejszych. Jako wasz potencjalny wójt jestem otwarty na dialog i współpracę z mieszkańcami oraz stowarzyszeniami i różnymi środowiskami lokalnymi. Chcę się spotykać bezpośrednio, słuchać waszych potrzeb i pomysłów oraz razem z wami budować lepszą przyszłość dla naszej gminy. Zaufajcie mi i pozwólcie poprowadzić naszą gminę przez najbliższe 5 lat. Będę to robił już od pierwszego dnia sprawowania urzędu. Nie będę czekał z działaniem na ostatnią chwilę, na kolejne wybory czy jakąś kampanię. Zobaczycie, jak wielkie zmiany mogą nastąpić.
Liczę na Państwa głosy i poparcie podczas nadchodzących wyborów. Już 7 kwietnia zadecydujecie Państwo o naszej przyszłości. Razem możemy osiągnąć wiele i uczynić gminę Pawonków jeszcze piękniejszym miejscem do życia, czego sobie i Wam życzę. Do zobaczenia.